Taktyk ze mnie trochę chujowy. Słyszeć. Mo- Montują się. Dołączamy do afery. Z lewej strzela. Na osiemdziesiąt pięć jest z dwóch. Muszą być za górką. Czekaj, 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 będzie biec, jak będzie biec. Dwóch? Gdzie? Widzę. Leży. Gdzie na prawo? Ja też. Oflankował mnie, jest za kamieniem za mną? On granat rzucił. I chuja nie wiem, gdzie on jest. Widzisz go? Nie, nie ma go za autem. Strefa będzie go wpierdalać. Gdzie?
Nice.
O, jest! Meczyk wygrany, kurczak podany!